Cześć, siemanko widzowie, dzisiaj znowu wasz ulubiony youtuber, czyli Maximus_Invicta, okej. Teraz sobie tak, jak widzicie, mamy taką tutaj misję na solo i ją sobie dzisiaj zrobimy. Będzie pewnie łatwa. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale mam już 20 tysięcy pucharków, dzisiaj wbiłem. Tu dopiero będzie czwarta, a kiedy będzie piąta i... A i tu jest dopiero pierwsza. Aha, dobra. Okej. Dobra, no to bierzemy sobie oczywiście solo. Weźmiemy sobie, nie wiem. O, Lu sobie zagramy. Okej, będzie git, mam nadzieję, że Lu. Czekajcie, ściszę trochę. Okej. Jest git. Kurde, Griff. Dobra. Ja! Kurde. No co się cieszysz? Ćwoku, debil. Ćwok. Widzę Griffa. Że chciałbym grać, ale jak mnie zabija, to nienawidzę. Gdzie mam kiełka? O, jest, dobra. Za te 20 dni, tam 19, jak skończy się karnet, to pewnie będę nagrywał, a nawet nie pewnie, tylko na pewno będę nagrywał, że opening tam mam 16 dużych skrzynek na razie i chyba tam z 10 megaboxów. Nie wiem. Na pewno ten z alei będzie się liczył też megabox. A z karnetu to chyba, nie wiem, z 9. Dzisiaj bez przypadek sobie jednego otworzyłem. Kurde, bo zginę przez Barleya. Dobra, mam pierwszego cuba, jest super. Okej. Kurde, ta Nita, co mnie od początku gry męczyła. Bo chłopie, coś ty zrobił. Pokonam ją. No, jak to możliwe, że Poco ma jakieś 8, a ja mam tylko jednego? No nie! Poco wcale nie jest spoko. Hop. Uciekaj, chłopie! Kurde, ale dobra, będzie winek. Zajdzie się do winka. Dobra, pierwszy. O, pucharki widać. Dobra, jest git na razie.
Kogo my tam mamy? Byron? Nie dowidzę. A nie, Jackie, no to. Weź mnie zostaw! Tak się nie robi. No nie! Jak to możliwe, że on ma taki daleki zasięg? No chodź po. Nie wiem, czy widzieliście, miało 1 HP. Normalnie Cześcik miał 1 HP. Cyk, hop. I nie zjesz tego cuba, ja teraz sobie wezmę. Cyk, ją przyblokuję. Poobijam. No, nie poobijam. Tutaj. Okej, jest na razie git. Kurde. Kiełek, ale do... Znaczy... Squeak, ale dobra, pokonałem go, jest git. Kurde. Nie możemy trafić, o, nikt. Nie, weź się. Weź mnie zostaw. No nie! Dobra, drugie miejsce jest dobrze. Okej. Okay. Jest w miarę git. Hello, I like trees. Kurde, Lu. W sumie wziąłbym go na te trzy hity. Nie wiem, czy tam widzieliście, ale przez chwilę coś się zbagowało. Tam widać było moją trawkę. Kurde, no jestem. 10 on. Dobra, mam skrzyneczkę, hop. No nie, tam jest jakiś Byron. Nie no, Byrona nie ma. To jest Rico, to i tak jest. Albo dobra, Byron też jest. Ja drugi raz gadżet użyłem. No, chłopie, coś ty zrobił. Nie.
Nie. Boże, to trzeba mieć Einsteinem, żeby tak zrobić. Kto zajmie piąte? Nie wiem, ja czy on? Ja szósty. No super. Lepiej być nie mogło. Znaczy, gorzej być nie mogło. O. Tam chyba nikogo nie ma. Super. Trzy hity i każdy nietrafiony. Hop. Okej, jest czysto. A że? Nie, dobra. Nie, to jest czysto. No dobra, jest brudno. No co ta Penny tu robi? Halo, skąd pani się pojawiła? O, tu Jure. No dawaj, wal w tą skrzynkę tutaj. No nie. Nie. No. Ej. Nie fair. O, dobra, jest czterech, będzie innych. O, Penny. Dobra, dawaj. Nie, turret, muszę to zniszczyć. W sumie jakby ten turret dojechał tą Amber, no może. W sumie mogłem zostawić tego turreta. Ale też by mógł dojechać mnie w sumie. Nie strzelaj do mnie, do mnie się nie strzela. Nie. Nie. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Chłopie, coś. No nie! Dobra. W miarę dobrze. Okej, super jest. Sześć pucharków. Tej stówka. A, no i tak, to będzie już koniec odcinka, ale pamiętajcie oczywiście o lajkie, subie i oczywiście dzwoneczku, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami.